Siemaneczko ziomeczki w moim kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie pogramy tryb Deathmatch. To jeszcze turniejowego nie, jeszcze 2 dni trzeba czekać. Więc dzisiaj sobie taki deathmatchik, a już kolejny odcinek to już będzie na 150% z turniejowego. Więc znajdź grę. Deathmatchik. Co to? Dobra, deathmatch. To zawsze i graj. A już myślałem, że coś... Dobra. Tak jak mówiłem, już kolejny odcinek będzie na 100% z trybu turniejowego. A po trybie turniejowym, czyli jak już nagram ten odcinek z trybu turniejowego, będzie pack opening skrzynek. No, skrzynek z brońmi i też kilka pojemników z naklejkami, ponieważ jak ma się skin, to trzeba mieć naklejki jakieś fajne, więc będę otwierał, tam miałem chyba z cztery skrzynki z brońmi, a i ten, i gdzieś może 3, zależy na ile mi starczy, i gdzieś może 3 te pojemniki z naklejkami, więc więcej informacji powiem w kolejnym odcinku, jak będę grał na trybie turniejowym. Będę albo sam grał, albo może z kimś nagram. Nie wiem, zobaczę, jaką będę miał ekipę do grania. Więc wszystkiego się dowiecie w następnym odcinku o trybie turniejowym. Więc teraz czekamy. Wylosowałem na mapkę Dust 2. Bardzo tą mapkę lubię. Może coś powiem o trybie Deathmatch. No tryb Deathmatch to jest, że no najlepszy to jest tryb do potrenowania sobie jakichś killi, zabójstw w ogóle takich. Tutaj zabijecie na przykład jakiś gracz cię zabije, odradzasz się od razu i dalej grasz, losuje ci jakąś tą broń albo sam sobie wylosujesz. Więc no to jest taki tryb, że wiecie, zginiecie, od razu się odradzacie i dalej się idziecie bić. No to jest taki, jak mówiłem, do potrenowania jakichś killi albo czegoś. Dobra, bierzemy kontynuuj, go, anty, dobra, wełna to terroryści. Weźmiemy i nam akurat teraz wylosowało snajper. Przyciskiem B można zmienić sobie broń. Jakby ktoś nie wiedział.
No i tak widzicie, chodzimy sobie i ten, chodzimy sobie i zabijamy, tak. Oj, zabił mnie. <clears throat> Sorry trochę za lagi, ale coś mi net szwankuje dzisiaj, nie wiem czemu. Zawsze było dobrze, a teraz coś idzie źle, jak chcę nagrywać. Więc sorry tak już za te lagi, nie wiem, czy nie widzicie. Oj. Dobra, dostaliśmy. Ja nie będę sobie zmieniał broni, będę już grał z tymi brońmi losowymi. Nie będę się bawił w te zmienianie. Oj, plecy zostałem. No, nie będę się bawił w te zmienianie. Jak już jaką mi wylosuję broń, to taką sobie pogram. To lecimy. Tu jeszcze. No na przykład tutaj też masz punkty, się ma i chyba mi się zdaje z tego, że tak jak w trybie turniejowym albo uproszczonym, że na przykład, nie wiem, jesteś tam szósty i cię akurat wylosuje, to dostajesz darmową skrzynkę, nie? To właśnie mi się zdaje, że na trybie Deathmach też tak jest, ale nie jestem pewien. Ale zdaje mi się, że też tak jest, że się skrzynki losuje. No to jest bardzo fajne, bo już nie trzeba kupywać, wystarczy tylko klucz kupić. Tak jak byś tej skrzynki nie ma, to musisz skrzynkę kupić, jeszcze do tego klucz. To by tam trochę wyszło. Jeszcze zależy jaka skrzynka jakaś. Z tych lepszych skrzynek to ponad euro wyjdzie. Oj, dobra. Teraz UMP wylosowało. Dobra, pójdziemy po tamtych, co byli. Aj, dobra. No. No nie wiem, co to są za lagi takie ciągle. Lodge. Dobra, pójdziemy na punkt A. Jak widać już tam są. Dobra. Dobra, zabili mnie. I kolejny raz się odrodziłem i teraz plecy dostałem. Jak nie z jednej, to z drugiej strony. Nie wiem, co to jest. I kolejny raz. No teraz nam Odsuma wylosowała. Nie lubię tej broni, szczerze. Ja już jak widzicie, zobaczcie. Przeładowanie i tak trochę wolno to się strzela, ale już wolę nowe bardziej. Dobra, teraz do odmiany pójdziemy tędy. Bo chyba kogoś dostaniemy.
Tam coś jest. Oj, trzech aż ich tu było. O, i teraz tak nowa mówiłem. Ale sobie nie zdążyliśmy jej zobaczyć. Trochę jakiś wielki ogień dostaliśmy jakiegoś ziemi. Ja wolę z tą małą sobie pochodzić. Aj, plec. Snajper chyba, czy kto to był? Tutaj, nie myślałem. No. Oj, dobra, dostałem. Ale na pewno mu dużo HP zabrałem. Tyle razy. Oj, AWP, najlepsza snajpa w mieście. Oj, dobra, ze dwóch stron. No, w tym odcinku głównie mi chodzi o to, żeby wam pokazać, co to jest deathmatch, nie że jakoś tam się starać o zabójstwa, tylko żeby wam pokazać, co to jest deathmatch, o co w tym trybie chodzi, nie? Tak, wiecie, że się zabija. No to szybko się ginie, to nie jest tak, że wiesz, jakiś tam, nie wiem ile, że tutaj, no że dłużej wytrzymasz, to jesteś kozak. Ja tutaj ten tryb głównie biorę po to, żeby sobie potrenować, tak, jak tam pozabijać kogoś i w ogóle, tak, żeby sobie potrenować, nie, że tam ciągle grać na tym trybie. Chociaż jak nie mam co robić, to sobie nieraz pogram, ale nie tak, że wiecie, długo w to grać. Więc jeszcze chwilę tutaj coś porobimy na tym trybie. Ja myślałem, że tam... Dobra, pójdziemy tędy. Dwie bronie. Ty będą... <clears throat> No i dobra. No i dobra, z mojej strony to by było na tyle, więc trzymajcie się, na cześć i pa!